Halo, pogotowie! To na pewno tutaj?
Dyspozytor mówił, że...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ty jesteś Filip? To ty dzwoniłeś po karetkę?
Tak, ja, jeden jeden dwa, numer ratunkowy, każde dziecko zna to z takiej piosenki.
Mhm.
Gdzie jest twoja mama?
Tutaj.
Halo? Słyszy mnie pani? Nieprzytomna. Tętno niemiarowe, ledwo wyczuwalne. Sprawdzę źrenicę. Nierówne, nie reagujące na światło.
Filipku, powiesz nam, co się stało?
Ja byłem śniadanie i nagle usłyszałem takie bum.
Aha.
Aha.
Przyszedłem do łazienki, a mama już leżała.
Aha.
Mhm.
A mama na coś choruje?
Nie.
A czy dobrze się czuła dzisiaj?
Dobrze, tylko głowa ją bolała.
Aha. Będzie P W E, tlen na masę, duży przepływ. Powiedz mi, Filipku, czy ktoś może się tobą zająć?
Tata wyjechał do babci i mówił, że wróci wieczorem.
Aha.
Możesz dać mi telefon do taty, proszę?
Tak.
Zakładam.
A czy jest jeszcze ktoś tutaj blisko? Jakaś sąsiadka?
Jest pani Stasia, czasem z nią zostaje.
O, dziękuję.
Dobrze. A możesz pójść po panią Stasię?
Ale ja nie chcę zostawić mamy.
Filipku, jesteś bardzo dzielny, ale teraz potrzebujemy ciebie i kogoś do pomocy, wiesz? Bo musimy twoją mamę zawieźć do szpitala. Pójdziesz po panią Stasię?
Tak.
Super.
Dzień dobry, Marta Galica, pogotowie ratunkowe. Musimy zabrać pana żonę do szpitala, jest nieprzytomna. Mhm. P- proszę nam powiedzieć, gdzie możemy zostawić syna. Rozumiem, rozumiem, dziękuję. Dam, dam, dam znać. Tętniak.
Prawdopodobnie, albo udar.
Ewelina? Jezus Maria.
Spokojnie.
Czy może pani z nim zostać?
Tak, oczywiście.
Ojciec wyraził zgodę, wkrótce powinien się pojawić.
Tak, ale to, czy ona...
Żyje.
Żyje.
Zabieramy ją do szpitala świętej Anny.
Dobrze, dobrze.
Filip nas wezwał, jest bardzo dzielny.
Rany boskie, jest rany boskie.
Proszę się nim zaopiekować.
Filipku,
Oczywiście, oczywiście.
będzie dobrze.
Zajmę się.
Wszystko będzie dobrze.